Witajcie kochani na moim kanale Pani M Kuchnia Smakowita. Dzisiaj podzielę się z Wami przepisem na pyszne mini pączki jogurtowe. Pączki, które zrobicie dosłownie w kilka minut. Ciasto na nie zrobicie dosłownie w 3 minuty. Szybki przepis, który zaspokoi słodką zachciankę. Mam nadzieję, że Wam się on spodoba. Ja Wam życzę smakowitego dnia i zapraszam Was na filmik. Najprostsze pączki na świecie. Potrzebne będą tylko 3 składniki. 150 g mąki pszennej, 1,5 łyżeczki proszku do pieczenia oraz 200 g jogurtu naturalnego. Ja mam tutaj jogurt grecki. Dodatkowo potrzebować będziemy olej do smażenia. Do miski przesieję mąkę wraz z proszkiem do pieczenia. Następnie do mojej mąki dodaję jogurt. I całość bardzo dobrze ze sobą wymieszam. Konsystencja ciasta będzie dość kleista, ale nie dodawajcie mąki, ona ma taka właśnie być. Lekka i klejąca. I ciasto na moje pączki jest gotowe. Ja ciasto przełożyłam sobie do rękawa cukierniczego. I teraz na gorący olej wyciskać będę z niego małe porcje ciasta. Czy olej jest już gotowy i odpowiednio gorący? Sprawdzam przez włożenie drewnianego patyczka lub jeżeli olej naokoło patyczka się pieni, znaczy to, że jest wystarczająco gorący. Następnie na olej wyciskam małą porcję ciasta i odcinam je nożem.
Jeśli nie posiadacie rękawa cukierniczego, jak najbardziej możecie pączki wykładać na olej łyżką. Pączki smażę oczywiście po obu stronach i usmażone wykładam na talerz wyłożony ręcznikiem papierowym. I tak prezentuje się usmażone pączusie. Możecie je teraz posypać cukrem pudrem. Kiedy ostygną, możecie posypać je cukrem pudrem lub polać lukrem. Ok, ja swoje pączusie wrzucam do cukru pudru i dobrze je w nim obtoczę. Jak widzieliście, do robienia samych pączków nie użyłam cukru, a więc w tym momencie mogę zaszaleć i dobrze je osłodzić. Będą pyszne. I moje pączusie są gotowe. Można się nimi częstować. Będą naprawdę bardzo smaczne, malutkie, fantastyczne, puszyste w środku. Puszyste w środku, pomimo tego, że są zrobione bez drożdży. Naprawdę bardzo Wam je polecam. Mam nadzieję, że przepis Wam się spodoba. Ja Wam bardzo dziękuję za wszystkie polubienia, komentarze i subskrypcje. Dziękuję Wam również za spędzony ze mną czas. Życzę Wam smakowitego dnia i do zobaczenia w następnym filmiku. Na razie, pa!